Cześć, milusińscy. Wiecie, jak niektórzy ludzie mają hopla na punkcie pisze versus jest napisane, albo... No właśnie. Teraz będzie jeden z moich. Spójrzmy tutaj na to, co napisał jeden z przedstawicieli IT w firmie, w pewnej firmie. Setting it up now. Bear with me one moment. All done. Co to znaczy na polski? Konfiguruję to teraz. Obnaż ze mną jedną chwilę. Gotowe. No właśnie. Jako że nawet za czasów Szekspira nie za bardzo mieliśmy pojęcia, jak literować wiele rzeczy w angielskim. Właściwie do tej pory nie mamy, dlatego jest 320 milionów Amerykanów, którzy piszą marvelous przez dwa L i pavement przez sidewalk. Słowo bear i bear to homofony, czyli słowa, które brzmią tak samo, tak jak morze i morze. Takie bear, jak tutaj ten pan napisał, to jest właśnie obnażyć. Bare truth byśmy powiedzieli, naga prawda. Albo it bared its teeth. Odsłoniło zęby. Jakieś zwierzę, które zaraz zaatakuje. To niefortunnie podobnie brzmiące słowo pochodzi z protoniemieckiego bazaz, które swoją drogą przyszło oczywiście, jak wszystko, z protoindoeuropejskiego bchoso. Dlatego Mesja Cejrowski zapieprza bchoso przez świat. Co ciekawe, jest znaczenie, którego nie do końca rozumiem, gdzie to słowo, ten rdzeń przerodzi się w coś znaczącego absolutne, zgodne z samym sobą. Ale nie będziemy tam szli w tym wideo. Zajmijmy się teraz niedźwiedziem. Takie bear nie tylko znaczy niedźwiedź, ale również właśnie znosić. Dziwne polskie słowo znosić. Dziwnie, że w angielskim mamy dokładnie ten sam odpowiednik. Brzmi, jakby ktoś z wielkim wysiłkiem coś przenosił. Z właściwym sobie rozkosznym przegłosem bher protoindoeuropejski pojawia się wszędzie. Od Christophera, Lucyfera do polskiego ofiara. To znaczy albo nieść coś, albo przenieść, kłaść coś przed kimś i tak dalej. Jest tego mnóstwo, ale co nas będzie bardzo interesowało, to że na przykład born po angielsku, czyli urodzony, wywodzi się z tego samego rdzenia. Bear fruit również będzie ten sam źródło słów. A po polsku najbardziej wiernym oryginałowi odzwierciedleniem tego bher jest brzemienna. Tak samo bremiennaja po rosyjsku. Nie powinniśmy mylić bher z her, które znaczy Jasno-szare i dlatego mamy, najprawdopodobniej mamy te wszystkie niedźwiedzie i takie tam w nordyckich i w germańskich językach. No dobra, to tyle z tymi niedźwiedziami, nagimi. <laughs> Tego wam spellcheck nie wychwyci, ponieważ oba słowa istnieją i oba w sumie w tym kontekście mogłyby dać radę. Zależy, co chcecie wyrazić. Mało kto zwróci na to uwagę. Trzymajcie się, wasz jak zwykle mało kto.